Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jeżeli mnie jeszcze nie znacie, to ja mam na imię Zuzia, a Wy zawędrowaliście na kanał Zu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie naciśnijcie ten czerwony przycisk poniżej, włączcie również dzwoneczek i wtedy będziecie na bieżąco z każdym kolejnym moim filmikiem. Czyż to nie wspaniałe? A dzisiaj powraca seria, której bardzo długi czas nie nagrywałam, bo ostatni odcinek był w lato, tak samo jak zaczęłam w sumie całą tą serię, były w sierpniu, tak mi się wydaje, 3 odcinki pod rząd z czytania moich starych pamiętników. I to właśnie będziemy dzisiaj robić, czyli czytać moje stare pamiętniki. Jej! Mam ze sobą 3 pamiętniki. Ten jest z 2014, ten jest z 2015 i ten jest z 2017, więc one są już o wiele bardziej aktualne niż te, które czytałam ostatnio. Jeżeli jeszcze nie widzieliście 3 poprzednich odcinków, to koniecznie Was tam zapraszam. Tutaj będziecie mieć anotację do całej playlisty z tymi filmikami. Tam naprawdę dużo się działo i to było bardzo śmieszne, bo to były czasy mojej pierwszej, drugiej, trzeciej klasy podstawówki, coś takiego. I miałam tam naprawdę wielkie rozkminy miłosne, więc koniecznie, koniecznie sprawdźcie, <laughs> bo było śmiesznie. No jak już obejrzeliście wszystkie 3 poprzednie, to zapraszam Was do tej części. Będziemy dzisiaj czytać pewnie te dwa pamiętniki. Ich się aż tak bardzo nie boję, bo one są jeszcze dosyć stare, 6-5 lat temu, także nie jest źle. Raczej dzisiaj nie przejdziemy do tego pamiętnika, więc jeżeli chcecie jeszcze kolejny odcinek z tej serii, który będzie pewnie takim ostatnim, bo to jest taki ostatni pamiętnik, który faktycznie mogę czytać, bo jest jeszcze w miarę stary, to oczywiście dajcie łapkę w górę, napiszcie mi w komentarzu. Tak, bez przedłużania zacznijmy czytać. Pierwszy pamiętnik. Chciałabym na początku zwrócić uwagę na piękną oprawę graficzną. Jest to naprawdę fajny notesik, mi on przypomina taki szkicownik, a ja go oczywiście musiałam zepsuć. Wzięłam takie kartki przylepne i z jednej strony je przylepiłam na ten klej, co one już były, i z drugiej strony przykleiłam je na taki zwykły klej, żeby one się nie odrywały. I to jest moje imię i uwaga, Z jest na różowo, róż równa się miłość, U jest na zielono, zieleń równa się natura, Z jest na żółto, żółty równa się pogodność, a A pomarańczowy równa się nieśmiałość. Nie wiem, co pomarańczowy ma z nieśmiałością, ale nieważne. Tutaj mamy jeszcze różowy, zielony, żółty i pomarańczowy i tutaj jest właśnie napisane miłość, natura, pogodność, nieśmiałość, więc wiecie. Tu mam jeszcze muzyka, aktorstwo, uśmiech, zwierzęta, rodzina, przyjaciele, więc po prostu to jestem ja. Na tej okładce jestem ja. Podobne?
Dobra, zaczynamy czytać, więc na pierwszej stronie moje piękne imię, Zuzia. Także pierwszy wpis jest z 15 lipca 2014 i pierwsze zdanie, pierwszy wpis. Ktoś, kto ma pecha, musi go mieć. Jest on podkreślony na czerwono, więc jest to po prostu myśl tego dnia, tak mi się wydaje. Jeżeli oglądaliście poprzednie filmiki, to wiecie, że ja miałam dużo swoich przemyśleń, więcej niż mam teraz. Ach, mówię o tym, że nie da się powstrzymać pecha. Mówią, że szczęście sprzyja lodożercom, a mi nie sprzyja. To chyba chodzi o to, że kiedyś, nie wiem czy dalej tak jest, Big Milki miały tak, że na patyczkach czasami można było wygrać darmowego loda i po prostu, wiecie, slang było, że szczęście sprzyja lodożercom, ale nie jestem pewna. Przez chwilę myślałam, że tutaj piszę ludożercom i trochę się przestraszyłam. Dziś byliśmy w mieście mojej prababci. <laughs> Była tam suka perełka z kilkumiesięcznym synem Kajtkiem. Kajtuś jest uroczy, nie porównuję go z moim psem Igłą, no o nie, ale on jest... O Boże! Znowu, jeżeli oglądaliście poprzednie filmiki, to wiecie, że jestem bardzo wyczulona na błędy ortograficzne i ja myślałam, że w 2014 ja nie byłam już wcale taka mała, ja byłam już chyba w trzeciej albo w czwartej nawet klasie podstawówki. Ja myślałam, że nie będę już miała tego problemu z błędami, ale tutaj jest napisane wspaniały przez f. Wspaniały jest napisane, nie wyspań. O Boże. Bawiłam się z nim niesamowicie fajnie. Słodziak. Ale wiecie, na wszelki wypadek, gdyby Igła przeczytała ten pamiętnik, napisałam, że nie porównuję go z moim psem Igłą, tylko jest spoko. Piękny pies, prawda? Zuzia artystka, widać, że od zawsze miałam talent plastyczny. Kolejny wpis 16 lipca, jaka aktywna w ogóle byłam. Dopiero co wstałam i przeczytałam całe Ever After High. Zapowiada się ciekawie. Byliśmy znowu u mojej prababci. Kajtek jest taki uroczy. Teraz porównuję go z Igłą, okej. Czyli moja obawa przed tym, że Igła przeczyta, znikła. Oczywiście Igła jest dalej moją wierną, tak jakby, <laughs> no tak jakby przyjaciółką. Prawdziwe. Mogę mieć też wiernego, no dobra. Nie. Przyjaciela. Nie rozumiem tych dopisków, ale okej. Poznałam też Irka. Irek to fajny kolo, <laughs> który lubi Kajtka. Ma u mnie plusa. Irek to mój kolo, wiecie, nie mówi się ziom, nie mówi się kolega, mówi się kolo. Kolo, kolo. Ja to pamiętam, moja prababcia mieszka w takiej naprawdę małej wiosce, w sensie tam jest może 5 domów i las. <laughs> I tam właśnie kiedyś jakiś chłopak przechodził i on, w sensie on tam częściej przychodził i znał Kajtka po prostu z widzenia, bo moja babcia ma taki wielki ogród i po prostu psy tam zawsze latają, więc on właśnie tam coś zawołał i ja do niego podeszłam i trzymałam sobie Kajtka na rączkach i z nim gadałam, więc nigdy więcej go nie spotkałam, także tak to się skończyło. W ogóle jakby moje pismo tu jest tak okropne, ja nie wiem. Zadzwoniła też moja koleżanka, ale niestety nie mogłam z nią rozmawiać, musiałam się myć. A teraz piszę.
Nie mogę, mojemu psu się coś śni i merda ogonem. Przepraszam, jeżeli będzie coś tak waliło, ale nie mam serca jej obudzić. Więc w każdym razie fajne, fajne detale, musiałam się myć, coś tam, coś tam. I ja pod koniec zawsze takiego wpisu dawałam tutaj ocenę dnia i na samym początku jest taka legenda, więc ten dzień oceniłam na tak sobie. Nie wiem czemu tak sobie, w końcu bawiłam się z Kajtkiem, poznałam chłopaka, poznałam mojego kolo. 20 lipiec 2014. <laughs> Ona tak mocno nie merda ogonem, kiedy mnie widzi. To jest przykre, jestem ciekawa, co jej się śni. Ja to muszę wam pokazać po prostu, bo to jest tak śmieszne. <laughs> Jeszcze moją bluzę. <laughs> Patrzcie na to, jak ona merda tym ogonem. Czekajcie, wezmę bluzę. Jak merda tym ogonem, Boże. Zobaczcie, ona śpi, no. Przedwczoraj wieczorem rodzice przyjechali, a wczoraj pojechaliśmy na grilla do mojej prababci. Dziś obudziłam się bez konkretnych myśli. Fajnie. 13 września, sobota. No, tutaj właśnie widzimy, jak bardzo regularna byłam z wszystkimi pamiętnikami, które miałam. Już dawno po wakacjach, powoli kończy się drugi tydzień czwartej klasy. O, widzicie, byłam w czwartej klasie. Na razie nie jest źle. Wczoraj dostałam się do samorządu klasowego jako skarbnik. Miałam 10 głosów. Wow, Zuzia, ty popularna dziewczyno. Ocena dnia. Uśmiechnięta buźka, ha, ha, ha. Czyli bardzo dobrze. Nie wiem, czemu uśmiechnięta buźka, ha, ha, ha oznacza bardzo dobrze, a nie nawet na przykład śmiesznie, ale no dobra. 15 listopada. Regularne pisanie przede wszystkim. Powoli zaczyna się połowa trzeciego miesiąca czwartej klasy. Nie jest źle i mogę przyznać, że mam tylko jedną jedynkę i to poprawioną na piątkę, a uczeń bez jedynki to jak żołnierz bez karabinu. Ja mam tylko jeden karabin. Nie musiałaś tłumaczyć tego tak dosłownie, ale okej. To była moja pierwsza jedynka w życiu z angielskiego, bo źle zrozumiałam w sumie zadanie i to tylko przez to. Byłam zrozpaczona, zobaczyłam, że mam jedynkę i po prostu... Ale wiecie, miałam jeden karabin, już mogłam się obronić jakoś, więc... 16 listopada. To ja, podkreślone. Nie no, to naprawdę ja. Wykrzyknik, uśmiechnięta buźka. Kto inny? Potem jest taki piękny rysunek mojej kartki, którą miałam naprawdę długi czas zawieszoną na ścianie. Jest tutaj podpis ja na ścianie, uśmiechnięta buźka, więc trochę przerażające. No ale ogólnie to była taka fioletowa karteczka z napisem I love Violetta i z napisem miłość, muzyka, pasja i moje motto to było: kiedy wkładasz w to serce, wszystko się uda. Także nie wiem, w co wkładam serce, ale w coś wkładam i to się udaje. 11 grudnia.
Będę chora. Smutno, żeby się tak rozchorować na święta. Masz prawie 2 tygodnie do świąt, nie panikujmy, <laughs> to nie znaczy, że będziesz chora na święta. W środę mnie nie było, dzisiaj postanowiłam pójść, bo miałam sprawdzian i kartkówkę. Wypadało, no to faktycznie chora jesteś. Bardzo pokaźna data, wydaje mi się, że 16 grudzień, ale nie jestem pewna, bo chyba nie wiedziałam, jaki jest dzień i po prostu jakoś tak nie umiałam wypisać, więc chyba 16 grudzień, ale nie jestem pewna. Dziś miałam gorszy dzień. Nie dość, że mój brat się na mnie wkurzył, to jeszcze pokłóciłam się z przyjaciółką i to najlepszą. Przez mojego brata. Ocena? Źle. 25 grudnia. Jest Boże Narodzenie i niby ma być wszystko w porzo. Wiecie, kolo, w porzo to jest slang tamtej młodzieży. Ale każdy krzyżuje moje plany. Przykra buźka. Ach, te okropne uczucie, gdy nie masz przy sobie lampki do czytania, nie ma snu. Wiecie co? Naprawdę, nazywacie swoje problemy problemami, a macie lampkę do czytania? Macie? Ja nie mam. I to naprawdę, wasze problemy przy tym nikną. Nie rozumiem, o co wam chodzi. 31 grudnia, Sylwester w takiej fajnej ramce. Wczoraj wieczorem siedziałam nad książką aż do 23. Nieźle, co? Bo wiecie, jak siedzicie długo nad książką w nocy, to jesteście fajni. Gdy skończyłam czytać, wsłuchiwałam się w ciszę. A właściwie nie, słyszałam tykanie zegara. Wydawało mi się, że tykało słowo tegga. Dziwne, ale ja zawsze mam takie wrażenie. Podeszłam do okna, bo widok gwiazd mnie uspokaja. Niestety niebo jest pokryte chmurami. Chyba było. Wróciłam do łóżka i zaśpiewałam. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Dziwne. Co w ogóle? Czemu wróciłam do łóżka w środku nocy i zaśpiewałam kolendę? Nie rozumiem. 9 luty 2015 już rok. Uwaga, to jest dostojny wpis. Bardzo krótki, ale jakże mądry i rzeczowy. Rozmyślam o niczym. O nudzie, która wytrwale mnie prześladuje. Nudzie chyba nic się nie nudzi. I tak oto dotrwaliśmy do końca tego pamiętnika. Zobaczcie, tylko tyle pustych stron, aż tyle zapisanych. Kolejny pamiętnik, ten, i on jest dosyć długi, bo jest zapisany praktycznie cały, ale nie będę wam czytać wszystkiego, bo z tego co pamiętam, to ja tutaj naprawdę pisałam dużo i właśnie dużo takich szczegółów, które nikogo nie interesują, nawet mnie w tym momencie. Rok 2015. 16 marca 2015, poniedziałek.
Drogi pamiętniku! 3 wykrzykniki. Dziś dzień zwykły. Szkoła, dom, zupa, spacer z igłą. Już jestem po tym wszystkim i jem drugi talerz zupy. A tak minął nudny, normalny, zwykły dzień. Skoro jest nudny, to po co go opisujesz? Oczywiście pokłóciłam się z moim bratem. No bo co? On uważa, że świat jest jego, bo jest ode mnie starszy, ale znam na niego sposób. Rozbeczałam się i krzyczałam, że on nie wie, jak to być młodszym i w ogóle. Złapał haczyk i posprzątał. Jezu, ale ze mnie była manipulantka, ja się specjalnie rozpłakywałam tylko po to, żeby on posprzątał. Boże! Uwaga! Miłosna scena, także ja nazwałam w poprzednich seriach jakoś chłopaków, ale nie mam pojęcia, jak ich nazwałam, więc pamiętam, że któryś był Borys, ale nie wiem, czy ten, ale powiedzmy, to był ten mój chłopak, który był ze mną, potem ze mną zrywał, potem znowu był ze mną, coś tam, coś tam, więc powiedzmy, że to był Borys. Nie mam pojęcia, czy to naprawdę był Borys, ale powiedzmy. Borys do mnie powiedział, sprawdź skrzynkę SMS-ową. Trochę dziwnie się wyraził, ale zrozumiałam, co jest dziwnego w skrzynce SMS-owej w sumie. Wysłał mi SMS. Odpisałam mu i poszłam. Ja tutaj w ogóle nie piszę o tym, co on napisał. Bez sensu. Jedyna ciekawa rzecz w tym wpisie i nie napisałam tego. O, uwaga, drama time. Dzisiaj po lekcjach przyszła imię mojej przyjaciółki z mojej klasy. Bawiłyśmy się trochę w pytanie czy wyzwanie, w skrócie pycywy. <laughs> Tak wymyśliłam. W pycywy wybierałam na zmianę. Raz pytanie, w nawiasie p, a raz wyzwanie, w nawiasie w. Wcale nikt tego by nie ogarnął, że pytanie to p, a wyzwanie to w. Nie, musiałam to wytłumaczyć. Czasem imię mojej przyjaciółki robi głupie wy, ale da się żyć. Dowiedziałam się od mojej przyjaciółki, że moja koleżanka z klasy mnie obgadywała. Straszne. Oczywiście nie wierzę mojej przyjaciółce super, super, a i tak nie chcę siedzieć z moją koleżanką na muzyce. Było to dla mnie doprawdy straszne. Nie wierzę, ale nie chcę z nią siedzieć. Mama mówi, że nie powinnam się tym przejmować. Nie przejmuję się, ale nie będę ją lubić, póki sprawa się nie wyjaśni. O nie! To nie w moim stylu. Muszę mieć wyjaśnienie. Okej, chyba właśnie zepsułam ten pamiętnik trochę. W sensie, bo ja wybrałam bardzo zły zeszyt na ten pamiętnik, bo on jest bardziej taki do wyrywania kartek, bo po prostu łatwo się z niego wyrywa kartki i teraz mam plik kartek, a nie pamiętnik. O Boże! 25 marca 2015 rok. To jest pamiętny raz, kiedy byłam ostatni raz u spowiedzi. Tak, to było 5 lat temu. I ja mam swój powód i ja wam to przeczytam i w tym momencie może się to wydawać głupie, ale ja miałam ile lat, nie wiem, i naprawdę to było dla mnie okropne przeżycie i wam o tym powiem, bo po prostu ja dalej to wspominam i przez to mam urazę do spowiedzi i nigdy potem nie poszłam do spowiedzi. I ja nie wiem, czy kiedykolwiek, bo po prostu to jest, wiecie, to jest taka trauma trochę z dzieciństwa i ja nie wiem, czy kiedykolwiek ją Zwalczę, serio, ja boję się chodzić do spowiedzi przez to, więc powiem Wam. Byłam u spowiedzi. Nie licząc dzisiaj, ostatni raz spowiadałam się w maju. Jak mnie ksiądz wypytywał. I właśnie najśmieszniejsze jest to, że ja wcale nie spowiadałam się jakoś, nie wiem, 5 lat temu czy coś, tylko w maju, rok temu. To nie jest aż tak źle. Wiem, że to nie jest idealnie, ale to jak mnie ksiądz wypytywał, oczywiście zestresowałam się i płakałam. Nie powinni tak robić. Oczywiście wypominał mi, że tyle nie byłam u spowiedzi i tak dalej. Powinni się cieszyć, że po prostu poszłam. Trudno mi było się przygotować. Jestem mała i nie mam tak hop siup i jestem w kościele. Jest to dla mnie pewien wysiłek. Ale to prawda, ja się tak zdenerwowałam wtedy, w sensie byłam strasznie taka zestresowana, bo ksiądz zaczął mi mówić, że no, teraz chodzisz do spowiedzi co rok, to jak będziesz starsza, to będziesz chodzić co 5 lat. I proszę bardzo, spełniło się twoje życzenie. Od 5 lat nie byłam ze spowiedzi przez ciebie. Tak, przez ciebie. Ja byłam małym dzieckiem i on to słyszał po moim głosie i po mnie. I to, że robił mi pretensje. Wiem, że ja w tym momencie po prostu trafiłam na złego księdza, byłam w złym miejscu, w złym czasie i wiem, że być może nie powinnam tak zareagować, ale ja byłam po prostu bardzo wrażliwym dzieckiem. Nienawidziłam, kiedy ktoś mi robił pretensje, nienawidziłam, kiedy ktoś na mnie krzyczał, dosłownie ten ksiądz na mnie krzyczał po prostu w tym, a ja siedziałam tylko taka cała zestresowana, mała i się rozpłakałam potem i nie mogłam się potem uspokoić w ogóle. Teraz pewnie by mnie to raczej nie obeszło, ale ogólnie naprawdę przez to mam taką, no zresztą widać to po moim zachowaniu. Ja potem chodziłam jeszcze do kościoła tak w miarę regularnie, w niedzielę i w ogóle. Teraz no tak średnio bym powiedziała, że ja wierzę tak praktykująco, no ale nie chodziłam w ogóle do spowiedzi, bo bałam się, że powtórzy się ta sytuacja. I po prostu ja wiem, że ksiądz, to jest trochę jego zadanie, żeby jakby zachęcać ludzi do spowiedzi w ogóle i okej, mógł powiedzieć, że no następnym razem przyjdź do spowiedzi częściej, a nie mi wypominać i po prostu no bo mi to wyrzucać. No taka historia mojego życia. Kolejny wpis jest podzielony na negative i positive, które w ogóle chyba chciałam napisać po angielsku, ale napisałam obydwa źle, bo napisałam bez e na końcu. Mojej koleżanki, która wcześniej mnie obgadywała niby, nie dało się uniknąć, jest wszędzie. Ciągle do mnie coś gada, a ja odpowiadam jej. Każda rozmowa z nią to cierpienie, no. Ja naprawdę byłam okropna, w sensie, kurczę, laska chciała ze mną po prostu pogadać, ja jej normalnie odpowiadałam, nawet nie dawałam jej żadnych znaków, że ja nie chcę z nią gadać, więc nie rozumiem trochę, o co mi chodzi. Positive. Dzisiaj na fitnessie byłam jedną z najlepszych, jeśli chodzi o wytrzymałość. Trening rąk przydał się najbardziej. Na fitnessie była przewodnicząca szkoły, w skrócie PS. Na przystanku tramwajowym przewodnicząca szkoły powiedziała mi cześć. Jestem szczerze mówiąc zawiedziona moją nieśmiałością. Przewodnicząca szkoły przywitała się, a ja tylko jej odpowiedziałam. Już jej miałam powiedzieć fajna torebka, ale coś mnie zatrzymało. Otwierałam i zamykałam usta, ale nie wydobyłam z siebie słowa.
O, jak ja się nienawidzę, nawiązałybyśmy bliski kontakt i może cześć mówiłybyśmy sobie w szkole. No cóż, spróbuję za tydzień, znaczy po świętach wielkanocnych. Jezu, słuchajcie, zmarnowałam taką szansę. Może byśmy mówiły sobie cześć w szkole. Ogarniacie, jakby mi zazdrościli wszyscy, że przewodnicząca szkoły, starsza ode mnie o 2 klasy, mówiła mi cześć na korytarzu. Boże, byłoby tak cudownie. Może moje życie potoczyło się inaczej, gdybym wtedy nie popełniła tego błędu. No i tym oto smutnym akcentem, że popełniłam błąd swojego życia, zakończymy ten filmik, bo chyba trwał już on dosyć długo, także widzę, że w tym pamiętniku jednak tym wielkim jest dosyć dużo śmiesznych rzeczy i śmiesznych sytuacji do opisania. Także jeżeli chcecie zobaczyć kolejne odcinki z tego starego pamiętnika, może nawet uda mi się wykrzesać 2, zobaczymy, zobaczymy. To oczywiście dajcie łapeczkę w górze, napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie. No i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i żeby nie przegapić kolejnego odcinka, jeżeli takowy się pojawi. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!